Dzień dobry, witam Cię w kolejnych spacerach językowych. Dziś jestem w bardzo ciekawym miejscu. Za mną znajduje się dom, w którym mieszkał podróżnik Leopold Janikowski. Mieszkańcy Zielonki być może go znają, natomiast e, tobie opowiem w skrócie, kim on był. W dziewiętnastym wieku, czyli no dosyć dawno temu, kiedy nie było jeszcze samolotów, podróżowało się statkami, no nawet jeszcze kolej nie była tak rozwinięta, wybrał się w podróż gdzie? Do Afryki, do Kamerunu. Podróżował tam ze Stefanem Scholzem-Rogozińskim, również wielkim podróżnikiem. Mieli tam rozmaite pomysły, plany i tak dalej. Także w tym domu właśnie Leopold Janikowski mieszkał w Zielonce. Także mamy sporo ciekawych postaci tutaj. I e, dlaczego o nim mówię? Wyobraź sobie, że trafiasz do dziewiętnastowiecznej Afryki. Jak pewnie wiesz, w Afryce praktycznie każdy lud, każda e, grupa osób mówi niemalże w innym języku. Czy byłbyś, czy byłabyś w stanie się tego języka szybko nauczyć? Nie jest to takie łatwe. Dlaczego? Dlatego, że aby nauczyć się dobrze języka, potrzebujemy czegoś, co po angielsku nazywa się comprehensible input, czyli zrozumiała treść. Gdyby rzucić się właśnie w jakieś miejsce, gdzie ludzie mówią w innym języku, byłoby ci bardzo ciężko, bo nie będziesz w stanie rozumieć niczego, co ci ludzie mówią wokół ciebie, prawda? Więc nie nauczysz się języka. Comprehensible input, czyli zrozumiała treść, są więc bardzo ważne. Jaka jest tutaj praktyczna rada w takim razie? Bardzo prosta. Jeśli szukasz materiałów do nauki, szukaj takich, które będą dla ciebie zrozumiałe. W dużym stopniu zrozumiałe, a więc nie rzucaj się na coś bardzo trudnego. Gdy zaczynasz naukę języka angielskiego, nie próbuj oglądać e, filmów w oryginale na przykład. No, będzie to za trudne i będzie to ciebie deprymowało. Najlepsze materiały są takie, które nie są za trudne, ale też nie są za łatwe, więc staraj się gdzieś znaleźć takie, e, powiedzmy, e, równowagę, czy też taki środek, złoty środek, prawda? Czyli materiały, które będą i niezbyt trudne, i niezbyt łatwe, ale muszą być dla ciebie zrozumiałe. To dlatego zachęcamy do tego, by uczyć się zdań, prawda? Czyli nie, nie uczyć się słówek, ale uczyć się zdań. I tutaj też taka mała rada. Gdy wybierasz zdania, których będziesz się uczyć, czyli na przykład będziesz sobie je tłumaczyć i tak dalej, wybieraj takie, w których przynajmniej osiemdziesiąt procent słów jest tobie znane. Czyli zdania najlepiej powinny być niezbyt długie, natomiast staraj się, by w tych zdaniach nie było więcej niż jedno nowe słowo. Możesz też brać zdania, które są całkowicie dla ciebie znane z punktu widzenia słówek, czyli w których znasz każde słowo, ale na przykład ich połączenie czy struktury nie są dla ciebie takie oczywiste. Więc pracuj z takimi właśnie zdaniami, czyli Nie więcej niż jedno nowe słówko w danym zdaniu, wówczas będzie ci dużo łatwiej. Także szukaj zrozumiałej treści, czyli tak jak e, tutaj nasz podróżnik mnie zainspirował właśnie do tego vloga, ta e, treść powinna ci pomóc w nauce języków. No i oczywiście pamiętaj, nie ucz się słówek, ucz się zdań.